Siemano, z tej strony Kosiorski. Dziś będzie szybki filmik na temat Sealanda Undead. Spróbujemy sobie przejść 15 poziom. I cóż, w poprzednim filmiku z Horusa E5 go testowałem, przeszedłem bodajże tylko 12 poziom i nie miałem tam dopracowanego aż tak Horusa. Teraz troszeczkę lepiej go zrobiłem. Myślę, że już jest naprawdę lepiej, więc tak, jak się Horus na ten moment prezentuje? Cały Warrior set. Nie ma co tu kombinować, cały Warrior jest najlepszy. Stone, block, HP. Raczej nie ma co tu innego zmieniać. Myślę, że nikt, kto przechodził tego, nie robił inaczej. Artefakt mega fajny, bo daje nam dużo HP i daje nam redukcję obrażeń. Wydaje mi się to też, że to jest jedna z najlepszych opcji. A co się zmieniło, to się zmieniły skille. Więc tak, wybieram jedynkę, żeby było HP. No, więcej HP niż armora, niż damage'a nam się tu raczej przyda. Redukujemy critic damage, to też jest no, mocna sprawa tutaj. Trójka, używamy trójkę. Na koniec rundy usuwamy jeden debuff. No właśnie, można na tym Sealandzie narzekać, że te postacie trują. No to pewnie ten debuff jeden to może być ta dota, to może być ten damage per over time, czyli właśnie to trucizna, więc to może być ciekawa opcja, żeby to zastosować. Co tu jeszcze mamy? Mamy po prostu HP kolejne. I na koniec mamy, że jeżeli dostaniemy fatal damage, że już zginiemy, no to przeżyjemy chwilę przez 4 takie tam ataki jakby. I co? I próbujemy. A i co tu jeszcze ciekawego jest? Mamy tak, mamy Jachrę, która tu w zasadzie nic nie będzie robiła, ale sobie jest. Ona ma szansę na Petrify'a, ma szansę na Frozena, więc jest ok, niech będzie. Kichnę czy nie kichnę? Ostatnio co zaczynam nagrywać, to kicham. Tak samo zawsze rano kicham. Rano wyjdę z domu, gdzieś pójdę, gdzieś usiądę i już zaczyna się kichanie. Przeważnie jak jest zimno, tak z rana. Dobra, nieważne. No to co? Mamy tutaj najważniejszą postać, czyli Deathswarm. Gościu mi tutaj zrobił robotę, bo tylko zdążyłem go ulepszyć, tylko wrzuciłem go do drużyny i już przeszedłem ten Sealand 1-2 poziomy wyżej. Jak się męczyłem z 14 bodajże, ulepszyłem gościa na szóstkę i za pierwszym razem. Także gość, co on robi takiego? Tam tak, jeżeli wchodzi jego active skill, no to damage'uje kilka przeciwników i zadaje im jakby dodatkowe obrażenia do końca ich życia. Oho, ciekawe, nie? I on ogólnie podpala, to jest właśnie to, że on podpala przeciwników do końca ich życia, czyli do końca przez wszystkie poprzednie następne tury. A Phoenix, pet, którego używam, Zwiększa obrażenia na podpalonych targetów, czyli mamy 100% pewne, że będziemy mieli ten bonusowy damage odpalony. No i też jeżeli on dostanie obrażenia, to też podpala. Jeżeli ginie, to podpala wszystkich. Na 6 gwiazdkach ginie, podpala wszystkich. Na wcześniejszych, na 5 gwiazdkach tego nie robi. I na przykład jak to użyłem, to on mi tu bardzo dał. Niby to jakiś artefakt na nim mam, ale to nie jest wam potrzebny. Ogólnie tak, to jest damage na priestów. No. Sealand ten, Undead, jest troszeczkę kontrowersyjny. Bo zaraz go odpalimy, mamy 10 prób, więc sobie pooglądamy, jak to działa. Zobaczmy. Na razie raz jeden speed niech będzie. Bo nie wiadomo na pewno, kim są te ludziki. Teoretycznie boss jest magiem. I na przedniej linii jest chyba w każdym Sealandzie warrior. A ci po bokach z tyłu to początkowo mieli być prieści, ale to są chyba jednak magowie. Takie są plotki. I ja sobie właśnie kupiłem troszeczkę więcej w Guild Techu redukcji obrażeń przeciwko magom. I ogólnie wydaje mi się, że <laughs> ten 15 poziom jest raczej na razie nie do przejścia. Jak widzicie, jest to mało co im zadaje. Jak się leczę, no to się coś tam leczę. Potrafię wrócić, że całe życie mi wraca. Zobaczcie. On mi nadają tę truciznę, jest trucizna na poziomie 3. No i minęła tura i znikło chyba to dobra, padliśmy. Nic za dużo im nie zrobiliśmy. Ogólnie, no nie wydaje mi się, że 16 poziom, sorry, 16 uda się przejść, więc po prostu pokazuję wam team, w którym udało mi się przejść 15 poziom. No tak, może ktoś będzie chciał coś takiego spróbować, może ktoś ma Horusa i nie wie, dlaczego nie może przejść dalej. A to wystarczy kilka małych zmian i można troszeczkę poszaleć dalej. No cóż. Ten Horus naprawdę dziwnie ma z tym leczeniem, bo nieraz naprawdę dużo się potrafi wyleczyć, nieraz nie z tych bloków, to też jest fajna opcja. No, także ciężko, żeby on przetrwał, ciężko, niby się leczy, ale widzicie, nie ma tak łatwo. Przeciwnicy też mają dużo HP, co jest troszeczkę słabe, bo się i leczą. Ale cóż, może jakoś damy radę, no. No, ciężko będzie. I co? Myślałem, żeby nie budować drugiego Horusa, ale raczej to tutaj nic nie da. Tak jak budowanie na przykład dwóch Penny na Sealand jest super sprawą. No to dwóch Horusów już może być troszeczkę ciężej. No, jeden przeciwnik padł, ale to nam dużo nie... Uuu. Dwóch już padło. I teraz nasz skill atakuje trzech, czyli zawsze będziemy ich wszystkich bili. Przeżyj jeszcze troszkę, troszkę jeszcze, dawaj. O, super.
Nie, to jeden z lepszych runów jest. No nie, padł, ale raczej i tak nie mamy szans, żeby tu zrobić jakiś lepszy podjazd pod nich. Więc dzisiaj to taki króciutki filmik, tylko chciałem wam zademonstrować, że co jest... No jest to możliwe. Jeszcze wam pokażę peta, bo mam Feniksa prawie na maksa i Guild Tech również troszeczkę dużo, ale nie do końca. Więc pet tutaj wyglądał następująco. Delikatnie levela tu i tu mu brakuje. Delikatnie, więc może troszeczkę jeszcze go poprawię i może będą szanse, żeby to troszeczkę lepsze zrobić. Guild Tech tutaj pierwszy na maksa, a drugi 25% na anti-mage. Tak jak mówiłem, prawdopodobnie boss i ci po bokach są magami, więc dla nich to jest dobre. I cóż, na razie tyle. <laughs> Następny dzień będzie, następny razem będę próbował. Albo poulepszam Feniksa i będzie dobrze, bo w 15 poziom to i tak jest już spoko. Dziękuję Wam bardzo za obejrzenie. Życzę powodzenia na Sealandzie i w grze.